Cześć, tu Artmon Ogrody. Dzisiejszego dnia zapraszamy Was na wertykulację trawnika. W jaki sposób to robimy, dlaczego robimy wertykulację trawnika i jakim sprzętem należy robić wertykulację trawnika, pokażemy Wam w dzisiejszym filmie. Zapraszam.
Wertykulacja trawy, nazywana również skaryfikacją, jest zabiegiem pielęgnacyjnym w ogrodzie polegającym na pionowym nacinaniu darni metalowymi ostrzami, tzw. kłami. Zabieg ten zapewnia glebie lepszy dostęp do wody, powietrza oraz światła słonecznego, a także pozwala na usunięcie z najniższej strefy trawnika tzw. Filcu, czyli splątanych części obumarłych roślin i mchu, a także reszty liści czy patyków. Kiedy przeprowadzać wertykulację? Najlepiej co najmniej raz do roku albo częściej, gdy darń przestaje chłonąć wodę, czyli przez nadmiar tzw. Filcu jest bardzo zbita. W pierwszym przypadku idealnym czasem jest późna wiosna, najlepiej kwiecień. Wertykulację po zimie powinno się bowiem przeprowadzać wtedy, kiedy trawa, która zaczyna rosnąć po zimie, zostanie pierwszy raz w sezonie bardzo nisko skoszona. Dzięki nacięciu korzeni trawy do wzrostu pobudzane zostają jej nowe pędy, co sprawia, że po kilku tygodniach murawa staje się zdecydowanie gęstsza, a przez to bardziej zadbana. Do większych trawników najlepiej wybrać wertykulator mechaniczny, dzięki któremu zadanie wykonasz w zdecydowanie krótszym czasie i mniejszym nakładem energii. Dodatkowo taki sprzęt ma przeważnie możliwość regulacji głębokości nacięć darni. W sklepach można kupić model w wersji elektrycznej lub spalinowej, który wyglądem przypomina dokładnie kosiarkę. Przed rozpoczęciem wertykulacji nie zapomnij skosić bardzo nisko trawnika.
Po wertykulacji w jedną stronę wertykulujemy trawnik również w drugą na krzyż. Całość trawnika dokładnie grabimy. Doskonale sobie radzą grabie plastikowe. Usuwamy zgrabiony filc. Rozsiewamy nawóz siewnikiem. Tak wyglądał trawnik zaraz po wertykulacji. Tak wygląda po 2 miesiącach. Jeśli macie pytania, zapraszam, możecie zadawać je w komentarzach.